Dźwięk nowej kawy.
Taki
<laughs> Taki znany. Dobra. Dzisiaj o tym, yy, czy jest nam potrzebny dobry sprzęt, aby zacząć. Różne rzeczy. Uwaga. Dzień dobry, tutaj Michał Szczepanek.
i Piotr Piwowar.
Codziennie o piątej trzydzieści publikujemy tutaj jeden odcinek, tak zwane krótkie, szybkie espresso. Tip na dany dzień.
A nasze perliste głosy, gibkie ciała i filiżaneczki kawki u niektórych bukłak latte udowadniają, że to działa.
Odcinki, które trwają tak niewiele, a dają tak wiele.
Ach!
Uruchomiliśmy ostatnio Mailing Espresso, czyli prosto na wasze skrzynki możecie otrzymać raz w tygodniu, w poniedziałek, podsumowanie wszystkich odcinków z mottem na dany dzień.
Od nas.
Zapraszamy, zapisy poniżej. Piotrze. <clears throat> Nie mam sprzętu, nie zacznę nagrywać, nie będę vlogerem, bo muszę zbierać dziesięć tysięcy na super kamery.
Michale. Będę pił kawkę, tylko rozpuszczalną ze sklepu na L lub B, bo taką, żeby umielić i pić z takiego ściśniętego wazonu jak Michał, to na pewno...
Nie, to...
Dlaczego my cały czas na Goofiego jedziemy? Kurczę, jak zrobił mi się taki nawyk już od kilku odcinków.
<laughs>
Jak ktoś to zacznie oglądać, pomyśli sobie, chłopaki na bani normalnie nagrywają te odcinki.
Co wie... Na...
Nie, i nie, nie mam sprzętu, żeby zrobić sobie takie super yy, yy, kaweczkę o taką, patrzcie, on jak pije, to nawet oczy zamyka, przy mojej rozpuszczalnej zamykam rzadko, żeby z ściśniętego wazoniku zrobić sobie kawkę. Nie mam...
Albo więcej. Nie mam. Nie mam butów do biegania za tysiąc złotych, więc w ogóle nie będę biegał.
Dokładnie.
Siedzę w domu na sofie w klapkach. <laughs> Dobra, sorry, nie zmieniamy te dźwięki.
Ty...
<laughs> Albo...
Ej, myślę, że już jesteśmy po kilku odcinkach, w których komentarzach jest co za debilne, gufiowe głosy chłopaki się... A myśmy się jakoś tak nakręcili, nie?
Tak.
No dobrze.
Czasami są takie fazy, fazy życia. No.
Mamy taką fazę teraz, teraz na...
Nie, nie, nie masz fazy, tylko masz fazę.
Goofy time. Dobra, jedziemy.
Okej, okej.
No, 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 no.
Dobra.
Nie mam, nie mam, nie mam, nie mam.
No właśnie.
To mogło być pochodna tego
I teraz to jest wszystko bezedura. To wszystko jest bezedura.
B Z.
<laughs> Bezedura, bo to są po prostu wymówki.
Tak.
Pamiętajcie odcinek o wymówkach, dwadzieścia wymówek.
Ale dokładnie to mogłoby być odcinek, kontynuacja odcinka o wymówkach.
Tak. I teraz tak, wie, wiele osób, bo my mówimy tak, żeby zacząć swój kanał na YouTube, żeby zacząć inspirować innych i dzielić się swoją pasją, bo to jest piękne.
Wymów koza. Tak?
Wiele osób pisze, ale jaki sprzęt mam mieć, żeby zacząć? Ja nie czuję się gotowy, bo brakuje mi tego, światła, sceny. Masz wszystko, czego ci potrzeba, pamiętaj.
Masz wszystko, czego ci potrzeba.
Masz wszystko, czego ci potrzeba i jeszcze raz to powtórzymy.
Idź z tą siłą, jaką masz.
Masz wszystko, czego ci potrzeba. Czego ci potrzeba tak naprawdę?
Dokładnie.
Twojej twarzy.
Dokładnie.
<laughs> I nawet nie musisz mieć twarzy, wystarczy głos <laughs> i jakieś urządzenie rejestrujące.
A to prawda jest, no nie? Bo można nagrywać tą kamerką w drugą stronę, no nie? Kręć.
Albo y, tylko dyktafon i sobie podcast robisz.
Tak? Tak.
Albo możesz mieć po prostu telefon. Najlepsza i dlaczego najlepsza?
I najszybsza?
Telefon z kamerą? Bo jest naj...
Bo ją masz.
w każdym momencie ją masz, dokładnie.
Tak.
I nawet jakbyś miał super sprzęty, które stoją w studiu, to co ci z tego, jak na przykład chcesz nagrać jakąś inspirację w danym momencie, coś na przystanku i nie masz co.
Tak.
użyć. Więc to są wymówki.
Można by kończyć, spokojnie można by kończyć.
I teraz druga wymówka, bardzo teraz taka tutaj ważna, no bo tak, mamy kawę, no nie?
Tak.
Mówimy o naszej kawie kraftowej R T C K, która jest świetna na start, żeby zacząć przygodę z dobrej jakości kawą.
Ale chłopaki zrobili w ziarnach, a ja nie mam młynka w domu.
Jak, jak ja mam ze ziarna zmielić? Mam na podłogę wysypać, chodzić po nich, czy co?
Co mam zrobić? Jaś Fasola niby...
Jak jest fasola?
Jaś Fasola niby miał pomysły.
<laughs> A jak się...
Nie wiesz, jak Jaś Fasola?
Nie.
Sypał w ziarnach, rozgryzał i wrzątek brał z kubeczka, z tego, z, z czajnika do buzi, z dzióbka, no, no.
Aha, okej. Mhm. Nie, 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 nie. No to oczywiście, żeby rozpocząć przygodę z kawą, można zacząć od podstaw. Czyli kawę wystarczy zmielić w sposób no taki, który nadaje się do przelania tej kawy, no nie?
Na przykład tak jak robiła babcia, no nie? Wielu powie nimom, a mu, możesz mu powiedzieć moździerz. Moż, nimom, moździerz. Bierzesz moździerz w domu często, żeby sobie pieprzyk rozdrobnić.
Tak. Te, te ekspresy automatyczne, no to one automatycznie już mielą kawę, to co chcesz mieć takie z guziczkiem, no nie?
Możemy też kaweczkę na początek. No one mielą. Mielimy. Tak.
<laughs> A miałeś jeszcze powiedzieć ostatnio żart, to może teraz powiesz.
A to powiem teraz.
I chodzi o to, że można się w tym doktoryzować, że to jest taka dążenie do perfekcji, nigdy perfekcja.
Tak.
Więc teraz tak, zmieliłem sobie w sposób taki tutaj elektrycznym ekspresie, ale potem jest krok level wyżej, masz jakieś młynki żarnowe, no nie?
Tak.
Które mielą jeszcze bardziej przewidywalnie to ziarno i jeszcze inne aromaty się wydobywają, co, co mówiliśmy o tej sensoryce, tak?
Tak.
Ale żeby to nas nie blokowało. Okej, ja nie mam takiego młynka za tysiaka, ja nie mam takiego dzbanka ściśniętego od flakon, <laughs> nie mam filiżanki za dwie stówy, no nie, no to co?
Za pół tysiaka. Tak. Głupi kurka.
<laughs> Żartujemy, no nie?
No ale
Wystarczą zwykłe narzędzia, żeby zaparzyć wspaniałą kawę.
tak samo jak świat nie szuka perfekcyjności, tak i nasza kawka nie musi rozpoczynać się od razu od ekspresu za pierdyliard monet, no nie?
Mhm. No właśnie. No właśnie.
Tak.
Więc po prostu nie szukajmy wymówek, że nie mamy sprzętu, żeby zacząć, bo mamy siebie i to jest najważniejsze, bo mamy chęci. I tak w każdej dziedzinie naszego życia powinniśmy postępować.
Tak. No co? No dzisiaj będzie taki short press, taki short espresso.
No właściwy, pięć minut, tyle powinien trwać.
Tak. No to kawał będzie na koniec.
Proszę.
Przychodzi chłop do... Bo to co ma wspólnego mięso mielone z kawą?
No.
Tak. Przychodzi chłop do sklepu z mięsem, a można też powiedzieć, że z kawą i mówi tak. Yy, poproszę yy, dwa kilo yy, kawy mielonej. Pani mówi, mielimy. Ona mówi, to poczekam. Mielimy wczoraj.
I żeby wasze marzenia nie zostały na wczoraj, tylko na teraz. Podejmijcie już pierwszy krok w kierunku parzenia dobrej kawy.
A kto z was jeszcze nie odwiedził? O, dziękuję, że tak wskazujesz pięknie w moją stronę. Czekaj, tu. A kto z was jeszcze nie wszedł w swoją skrzynkę mailową? A może do niektórych trafił ten mail do spamu? Zobaczcie, czy mail, który nazywa się R T C K Espresso, nie wiem, czy czytelnie to napisałem, R T C K Espresso, czy jest w waszej skrzynce odbiorczej, a czy wy już zdążyliście go obejrzeć, przeczytać, podsumowania, narzędzia, ciekawostki i kilka słów od nas.
Zapraszamy do czytania espresso mailingu wraz z dobrą filiżanką kawy w ręku. Tę kawę można nabyć tam. Do zobaczenia. Cześć.